W finale jest dwa razy po milion plus samochód hybrydowy.
<laughs> Chyba startujemy.
Ja chyba zmienię zdanie.
<clears throat> Bojąca się jednostka tworzy społeczeństwo, a bojo, bojące się społeczeństwo jest genialnym społeczeństwem do tego, że przychodzi zbawca.
Bojące się. Witamy bardzo serdecznie, kawka u Ciebie. Dzisiaj u mnie na kawce jest Gabriel, ale to Daniel, Gabriel, w ogóle skąd Ty przyjechałeś? Kawał drogi miałeś dzisiaj do mnie, nie?
Ja przyjechałem z Mazur do ciebie, a nawet, nawet tak, nawet, nawet z końca Mazur.
Chłop z Mazur?
I e, w ogóle po co tu przyjechałem? Po co mnie przyciągnąłeś? Bo to jest dobre pytanie.
To jest dobre pytanie, no to właśnie odpowiedz na nie.
Zasadniczo tak, spotkaliśmy się na kawkę. To jedna z zasadniczych rzeczy, by omówić e, pewne rzeczy, o których się tajemniczo dowiecie e, później. Ale e, p, korzystając z okazji właśnie naszego spotkania, e, poruszymy tak jakby temat z jednej strony, który jest dzisiaj już się wszyscy przejedli, z drugiej strony bardzo emocjonujący, a z trzeciej strony taki, który niech każdy sobie sam dopisze ten trzeci motyw tematu, e, może coś takie wyciągnięcie wniosków. I ogólnie <clears throat> ja bym dzisiaj chciał z Tobą też pogadać o tym, a może bardziej o konsekwencjach e, tego całego syfu, który się nazywa COVID, SARS, zwał jak zwał i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Wiesz, ja to nazywam koronopatologią. Wczoraj ukułem takie pojęcie, bo jest tak wiele niedobrych rzeczy, które się wokół tego wszystkiego dzieją, ale jakby miałbym nazwać tą jedną najważniejszą, to jest kondycja, kondycja psychiczna ludzi.
Społeczeństwa.
Tak, społeczeństwa. Kondycja psychiczna.
Znaczy to, to już nawet można by było powiedzieć, że tej kondycji to już chyba nie ma, bo <clears throat> sam e, uprawiając różnorakie sporty w przeszłości wiem, że jak przez rok czasu jakiegoś sportu się nie uprawia, to kondycja leci na łeb na szyję. I jeżeli w społeczeństwie, a zakładam, że tak jest, bo natura tak działa, nie ma pewnych czynności, no to tutaj też ta kondycja psychiczna społeczeństwa spada.
Mhm.
Moim zdaniem, nie no,
Poczekaj.
Jeżeli przez rok nie ćwiczysz, no to kondycja spada. Nieważne jaki sport uprawiasz, jeżeli zaniechasz go na rok czasu, to kondycja spada. Więc zakładam, że w społeczeństwie dzieje się podobnie. I na przykład, to właśnie a propos tych konsekwencji, jeżeli przez rok czasu, yy, ja ich nazywam Mati i drużyna pierścienia, zabronili nam nawet przybić piątkę, bo trzeba było dystans społeczny otrzymać, już o maseczkach nie wspomnę, to teraz kondycja, znaczy my mamy dotyk w naturze swojej, to zdajesz sobie z tego sprawę.
Tak.
My potrzebujemy się przytulić, my potrzebujemy przybić piątkę.
Oczywiście, że tak. Bliskości.
Wielo, ci, którzy gdzieś chodzili na jakieś szkolenia, nawet z negocjacji, to zdają sobie z tego sprawę, jaki dotyk w negocjacji jest ważny, w jaki, w jaki sposób, tak, w jaki sposób to robimy, czy robimy to tak, czy tak, czy tak.
Uścisk dłoni. To pieczętuje, nie?
No i nam, znaczy no nam, no nie mówmy nam, no bo ja miałem wywalone na to przez bity rok, no ale dla społeczeństwa zostało to zabrane. Mało tego, bo to nie dość, że to zostało zabrane, to zostało to napiętnowane.
Mhm.
Cześć!
Cześć, Jezolek. Rozmawiamy o tych ważnych tematach, wiesz? A ty co myślisz o tym całym świrusie?
Nie podoba ci się, co? Lubisz, czy nie? Mój na przykład mały, e, bo jak ja nie noszę nos- maseczki, mam trzylatek i cała reszta nosiła maseczki, e, to no było pytanie, bo nawet mówionie, tata, załóż maseczkę, e, czemu nie nosisz maseczki i tak dalej.
Mhm. Ale od młodego?
Tak, tak.
No.
No i zawsze moja odpowiedź była taka, że nie jest mi zimno.
Okej.
Nie piętnowałem w oczach swojego syna, żeby w przyszłości nie było sytuacji, że on będzie poprzez ten pryzmat oceniał innych ludzi.
Mhm.
Żeby nie było sytuacji, że przez pryzmat właśnie maseczki on nazwie kogoś, ty jesteś taki, a nie taki, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, że to nie wynika tak jakby z chęci ludzi, tylko z niezrozumienia sytuacji, który to niezrozumienie sytuacji zostało podszyte strachem. Co się de facto jedno z drugim wiąże, bo jeżeli nie rozumiesz sytuacji, no się tego boisz.
Mhm.
Jak się tego boisz, to czekasz na zbawcę. Umownie na zbawcę. No i w tym wypadku zbawca przyszedł.
Mm.
Jak to bywa, w, ktoś kiedyś mądry powiedział, że jeden z tych politycznych ustrojów, który jest porównywalny do dzisiejszej sytuacji, to jest socjalizm. Bo socjalizm jest genialnym ustrojem, który tworzy problem, a potem go rozwiązuje i oczekuje z tego tytułu gloryfikacji.
Mhm.
Czyli tutaj taki mamy... Ale ja się rozgadałem, a, a, ty, a ty tylko mi przytakujesz. W ogóle, no, tak jak ja powiedziałem, ja zauważyłem ten dystans, czyli jako efekt tego roku, że, że zostało to tak i tak zrobione.
Mhm.
Dystans społeczny spowodował też między innymi to, że ludzie się boją, no bo jeżeli traktujemy się nie jako społeczeństwo, jako jednostki, to w jednostce jest więcej strachu niż w grupie, no to to jest oczywiste.
No i to, to jedno z takich dosyć kluczowych rzeczy, które daje się zauważyć. Jeżeli się potem jednostka boi, to jed-, bojąca się jednostka tworzy społeczeństwo. A bojo-, bojące się społeczeństwo jest genialnym społeczeństwem do tego, że przychodzi zbawca i mówi, że co trzeba zrobić, co trzeba zrobić, żeby przestać się bać, żebyśmy wrócili do normalności.
Bojące się. Mam tu pigułkę szczęścia. A jak jeszcze do tego dołożą loterię?
Loteria jest swoją drogą, bo, bo, bo <clears throat> ja się w ogóle, w ogóle o tej loterii wczoraj dowiedziałem, nie miałem okazji jakoś głębiej się nad tym, e, znaczy w ogóle nie wiem, czy ja bym chciał, no ale się dowiedziałem o tym.
A masz hulajnogę elektryczną?
<clears throat> Nie, ale, ale ja mam pytanie do ciebie, bo no, ja zakładam, że ty coś więcej wiesz, bo ja się dowiedziałem od znajomego, który zadzwonił do mnie i mówi, że jest loteria, słuchaj.
A możesz mieć. Mhm.
Ja mówię, no jaka?
Mhm.
No, że jak będziesz się szczepił tam, to będziesz brał udział w loterii, że tu pięćset złotych co dwa tygodnie, czy tam coś tam, nie wiem, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I ja w związku do, z tym mam do ciebie pytanie.
Tak.
Czy jeżeli ja wezmę udział w loterii, czyli się zaszczepię i zaszczepię się kilka razy, to moje e, szanse rosną na tą hulajnogę, czy nie?
A to jest świetne pytanie.
Bo ja jestem hazardzistą, ja bym, bym, bym spróbował na przykład tak z trzy razy, z trzy strzały. I teraz mam trzy razy więcej szans, tak jak w Radiu Z, że teraz bach, ilość es em esów razy sto, czyli na przykład, wiesz,
Ilość es em esów? A zagrożenia nie ma, no bo przecież to wszystko jest bezpieczne, nie?
czyli co, rosną to moje szanse, czy tak?
Rosną. Tylko pytanie, w którą stronę?
Tak. Czy w, na, no nie, pytanie, to gdzie ja na tej hulajnodze dojadę?
Właśnie. Czy gdzieś tak.
I powstaje pytanie, gdzie my na tej hulajnodze dojedziemy?
Drogi Gabrielu, Danielu, Gabrielu Danielu, Archaniele. Więc ważne jest dzisiaj, żebyśmy opierali się o źródła. Źródło dzisiaj w komunikacji.
Czytaj.
Jeżeli nie opierasz się o źródła, to masz antenę foliową, prawda?
Kto jest, kto jest źródłem, od razu zaznacz.
Źródłem jest K P R M. Wiesz, co to jest za skrót?
Nie mam pojęcia.
To jest Rada Ministrów.
A, to...
To jest Kancelaria Premiera Rady Ministrów, dokładnie. K P R I M, Kancelaria Premiera Rady Ministrów.
Przy...
I mój drogi, pytasz, czy jeżeli zwiększysz, bo generalnie w loteriach jest tak, że jeżeli masz jeden los, no to masz jedną szansę, nie?
No i teraz?
Ale jak weźmiesz dwa losy, trzy, to twoja szansa powinna wzrastać. No i mój drogi, opierając się na faktach, tutaj w tej loterii jest bardzo ciekawe, bo jest tak zwana nagroda natychmiastowa, wynosząca pięćset złotych dla co dwutysięcznego uczestnika. I to jest, to jest dobre pytanie.
A kto to liczy i jakim...
To jest dobre pytanie. Czy będzie pan tak jak Wykidajło w klubie, że ma ten taki, pamiętasz, nie?
Tak.
Liczy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące, jest pięćset złotych.
Uh-huh.
Ale to będzie opodatkowane? To będzie w bonach? To będzie w picie?
W bonach?
No, no właśnie, no nikt nie wie jak, ale poczekaj. Bo później jest jeszcze druga opcja, że co tydzień Co tydzień jest dwa razy pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt kafli.
Dla kogo?
Plus hulajnogi elektryczne i vouchery.
No to o hulajnogach właśnie słyszałem. Nie, ba- nie bardzo miałem pojęcie na temat... Y...
Ale poczekaj, bo to jeszcze nie koniec, mój drogi. Tutaj wszystko, ten apetyt i wygrane rosną z każdym kolejnym zaangażowaniem twoim. Że na przykład co miesiąc jest jeszcze druga opcja. Jest dwa razy po sto tysięcy plus samochody hybrydowe. Czyli możesz się przyczynić do zmniejszenia C O dwa, jesteś ekologiczny wówczas, prawda? Kiedy się tutaj zakwalifikujesz. A w finale, mój drogi, w finale, w finale jest dwa razy po milion plus samochód hybrydowy.
<laughs> Chyba startujemy.
<laughs> Ja chyba zmienię zdanie.
E, <clears throat> teraz ja Ci powiem moje zdanie. Jeżeli mówimy już o finale i jak tak mi przedstawiałeś to, to mi się to bardziej kojarzy z takim teleturniejem, który się nazywał Czar Par.
Aha, poczekaj, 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 bo tu jest ba, ba, jeszcze, jeszcze jedna ważna rzecz.
<clears throat> No, dawaj.
Loteria Narodowego Programu Szczepień. Uwaga. pierwszego lipca uruchomili, uruchamiamy loterię realizowaną przez Totalizator Sportowy przy wsparciu spółek Skarbu Państwa.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
U, ale poczekaj, zaraz wszystko sobie ten. Formuła loterii umożliwi dołączenie samorządów też do jej realizacji i uwaga, co dwutysięczna osoba przystępująca do loterii wygrywa pięćset złotych, a każdy uczestnik, tu odpowiadam na twoje pytanie, ma aż cztery szanse.
Uuu, to nie w kij dmuchał.
No ale to wiesz, czy tu chodzi o to, że było pięćset, później co tydzień pięćdziesiąt, później sto koła i później milion. Czy to o te szanse chodzi? Czy może, jeżeli więcej przyjmiesz tych aplikacji ramiennych, to czy wzrasta twoja szansa?
To...
To jest pytanie.
I teraz ja mam jeszcze kolejne pytania, bo na przykład jakbym zechciał przyjąć trzy. Yy, i, ale poczekaj.
Różne! Jeszcze różne na przykład.
I właśnie do tego chciałem. Czy ma to znaczenie, że przyjmę różnych firm? I moje kolejne pytanie, czy ma to znaczenie, czy jak przyjmę w tyłek, to mam mniejsze szanse, czy większe?
Zwiększasz, bo tyłek masz, masz dwie półkule jakby, nie? Czyli możesz na prawą i na lewą jeszcze.
Czyli, czyli, czyli jak ramię, ramię, to tyłek, tyłek, czyli cztery mogę.
Też, pra-, no, od razu, no.
Cztery mogę brać spokojnie, ale powiem Ci teraz tak, bo się śmiejemy trochę z tego. E, ja w tym widzę jeszcze drugą loterię. O któ-
Ale powiedz, no nie chciałbyś odjechać na hulajnodze?
Nie no, na, jak pokuję sobie dupę, to będzie trudno. Ale e, tylko nie o to mi chodzi.
Nie, właśnie nie. Na rowerze by ci było trudno. A tu nie, widzisz, zauważyłeś? Bo na rowerze byś musiał siedzieć na siodełku i wtedy by cię bolało.
Ja się nastawiam na... Nie. Paweł, ja się nastawiam na samochód hybrydowy.
Hybrydowy samochód.
Tak, no jak mam cztery razy już się kłuć, to, to ja już idę po tym.
No.
Ale ja widzę loteria w loterię, tak jak rząd ma skłonności na przykład do tego, żeby umieszczać podatek w podatku.
Mhm.
I, a loteria w loterii też się przejawia. Wiesz w jaki sposób?
Ale jest, Gabriel, musisz pamiętać, że jest taka stara, niepisana zasada, że promocje się nie kumulują.
Nie, tamta druga loteria dotyczy czegoś innego.
No, to by trzeba... Dlaczego?
Zasadniczo rzecz ujmując, jeżeli pierwsza loteria jest tak jakby no, finansowa, gratyfikacje otrzymujesz finansowe, to druga loteria <clears throat> dotyczy bardziej tego właśnie, gdzie ty tą hulajnogą dojedziesz.
Mhm. Tam sobie talerzyk weź tylko. A, rozumiem. Mhm. Czy to będzie twoja na przykład ostatnia prosta?
Czy to będzie twoja ostatnia hulajnoga?
Mhm.
<clears throat> Bo tutaj cieszymy się, że bierzemy udział w loterii ci, którzy się zaszczepią i że jest super. Tylko teraz zobacz, jak się zmienia pogląd na sytuację, kiedy słowo loteria zamienisz na inne. Na przykład eksperyment.
Ale wiesz co, bo ja chciałbym tutaj zwrócić jeszcze na jeszcze jedną rzecz, bo tutaj wa- warto w tym temacie, ja zaraz do tego wrócę, ale chciałbym, żebyś, żebyś wiedział, że dwudziestego piątego maja, czyli stosunkowo niedawno, bo nie dalej jak wczoraj, tweet z kancelarii, z kancelarii premiera, który komunikuje, że minister Michał Dworczak w K P R M, czyli wiemy, chcemy wprowadzić pewien rodzaj rywalizacji.
W tym, no tam ten. Kto więcej weźmie?
A przecież wiemy, grywalizacja, challenge, to są fajne rzeczy. Ludzie robili sobie Ice Bucket Challenge, wylewali zimną wodę, prawda, w lód na siebie, robili pompki. I tutaj dochodzimy, że jednak widać, że te, ta znajomość marketingu jest naprawdę na wysokim poziomie. Trzeba przyznać, że jednak specjaliści. I teraz uwaga, czego dotyczy ten challenge. Chcemy wprowadzić pewien rodzaj rywalizacji. Dla pierwszych pięciuset gmin. Więc uwaga, jeżeli mieszkasz w mieście albo masz rodzinę gdzieś w gminie, warto zmienić, może się na przykład za, przemeldować.
Pokombinować.
Dla pierwszych pięciuset gmin, które osiągną wskaźnik zaszczepienia siedemdziesiąt pięć procent, przeznaczymy po sto tysięcy złotych na gminę na dowolny cel.
Czyli a kto, a kto, a, <laughs> a kto ten cel będzie właśnie wybierał?
Wyobraź sobie, ile ta gmina będzie mogła kupić hulajnóg. A, no wo, nie.
Referendum?
To już jest rób ta co chce ta.
Czyli teoretycznie rzecz ujmując, czysto nawet, ja nie jestem dobry z matmy,
No ale powiedz, że nie lubisz loterii.
nie, no właśnie o to chodzi, bo próbuję teraz zidentyfikować, jak się ma loteria do totolotka.
Ale to totalizator będzie robił, to jest wszystko legalne, to jest wszystko na najwyższym poziomie, to totalizator sportowy.
I
Musisz mieć pewność, że nie będzie tam żadnych oszustw, nie? Czyli jak będziesz próbował jakby być tym dwutysięcznym, no gorzej jak się okaże, że jesteś dwa tysiące pierwszy. I co wtedy?
znaczy gorzej jest wtedy, bo tutaj jak cię wyklikają dwa tysiące, to jest pół biedy. Mnie na przykład, powiedzmy, że teraz ten milion interesuje. I jak mi powiedziałeś, że to jest totalizator sportowy, no to mi się od razu na przykład kojarzy, że tam są kuleczki z numerkami.
Mhm.
Tak jest w oryginale w totalizatorze.
Tak.
A tutaj w tej loterii co będą? Strzykawki?
To będą kuleczki z peselami.
Aha, myślałem, że wrzucą strzykawkę, którą cię zaszczepili.
Nie, PESEL. Twój numer identyfikacyjny, nadany, obywatelski, tak.
No okej.
Dziękuję. Czyli będzie komisja zakładów. Kiedyś był pan Śliwa, będą losować, nie? No to jest dobre, to jest ciekawe.
Znaczy powiedz mi teraz tak, bo my się z tego śmiejemy, ale ty myślisz, powiedz mi szczerze, czy ty myślisz, że to jest, nie wiem, czy rząd już tak, tak uważa swoje społeczeństwo, obywateli za kompletnych debili?
Nie. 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 W złą stronę idziesz.
A co jest?
Rząd tak kocha swoich obywateli. On chce dla nich tak dobrze. Ja dopiero to dostrzegłem, wiesz, to był dla mnie taki punkt przełomowy.
Czyli, czyli chcesz powiedzieć, że rząd zachęca, nie zmusza przecież, jak, no nie może zmuszać, zachęca swoich obywateli do szczepienia przed chorobą, która w osiemdziesięciu procentach jest bezobjawowa.
Ojej. No.
Z tych dwudziestu, którzy zostaje, dziesięć przejdzie jak zwykłą grypę, dziesięć, powiedzmy, upraszczam te statystyki dla zrozumienia, dziesięć przejdzie poważnie.
Nie wiem, czy wiesz, w pierwszych dziesięciu tygodniach stycznia, w pierwszych dziesięciu tygodniach roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dziesięć tygodni, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwsze dziesięć tygodni w zaokrągleniu około dwa i pół miesiąca. Udział śmiertelności w zgonach całościowych tego zjawiska to było trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent. Więc widzisz, tutaj chodzi, żeby tą loterią chce się też jakby tą podnieść te procenty. Bo, bo, bo jednak ten, bo tam chodzi o procent śmiertelności, a jest jakaś korelacja. Im więcej osób przyjmie, wiesz, nie?
Wiesz co? Dlatego
Czyli odpowiadając jeszcze raz, to nie jest, że rząd chce naprawdę dobrze. No pięćset gmin, sto tysięcy, może będzie jakiś piknik, może będą jakieś dowozy na przykład darmowego jedzenia, może będą jakieś zbiórki, może w końcu na przykład gminy zaczną wspierać zbiórki dla dzieci, które potrzebują specjalistycznego leczenia, jakiejś rekonstrukcji kończyn, bo znam takie przypadki u nas w gminie Komorniki.
pięćset plus.
No nie mieli wcześniej. No skąd miał dać? No jak miał dać?
Czyli teraz poczekaj. Jaka, powiedz mi, bo ja ci, zanim włączyliśmy sobie kamerę i zaczęliśmy to nagrywać, to ja ci zadałem jedno pytanie. Gdzie jest tego wszystkiego finał, to mi powiedz. I już,
A my jesteśmy bardzo blisko, bo to jest ostatnia prosta.
znaczy, <clears throat> do,
O! Sokrates czterysta lat przed naszą erą był piewcą wątpliwości. Dobrze zadane pytanie. Do czego jest ta ostatnia prosta?
wiesz, czytając,
Do czego jest ta ostatnia prosta? Czy to już jest meta? Ale co jest tą metą?
nie, ja, znaczy, ja, ja zadałem ci to pytanie, dlatego, że ja nie uważam, żeby to była meta.
To jest, to jest wstęp do preludium, to jest, wiesz co, i, i mało tego, ja jeżeli uważam, że to działa na zasadzie jakiegoś maratonu, to my po prostu teraz, nazwijmy to umownie, z naszej hulajnogi przysłowiowej prze, przerzucimy się na pływanie za chwilę.
To może być checkpoint. A. Inwokacja? Mhm.
Tak jak to bywa w różnorakich, to, to się nie nazywa chyba maraton, tylko jak to się nazywa?
Mhm.
Jak masz triatlon, o właśnie mi tego brakowało.
Triatlon. Tak.
Więc tutaj zakończymy etap.
Ale zobacz, idąc twoim tokiem rozumowania, też jest szansa przeskoczyć na przykład z hulajnogi na samochód hybrydowy. Też jest szansa, masz tutaj, nie? Te możliwości.
No i powstaje już pytanie, bo jeżeli masz szansę, to zawsze masz ją do czegoś i zawsze te szanse, no ja przynajmniej jako e, przedsiębiorca, zawsze w szansie, szansa jest szansą. Jeżeli jest szansa, to jest dobrze.
Czyli jest szansa na sukces, prawda?
Jest szansa na sukces, dokładnie.
Tak.
Tylko zawsze sukces, doskonale zdajesz sobie z tego sprawę, wiąże się nie tylko z samym sukcesem.
W ekonomii jest takie pojęcie tak zwanego kosztu alternatywnego. Czyli idziesz, ale jaki ponosisz koszt, że to osiągasz? Z czego musisz zrezygnować albo czym ryzykujesz? I tu jest pytanie. Czym ryzykujesz, biorąc udział w tej loterii na hulajnogę?
Nogami, bo rząd daje ci praktycznie coś do poruszania się. No.
Tak.
Nie wiem, nie, podeszliśmy do tego w taki sposób. Yy, Ja też, ja nie wiem,
Ale nie wiem, gdzie jest meta. Nie wiem, gdzie jest. Ja jestem, ja jestem zachwycony pomysłowością, kreatywnością. Bardzo to doceniam. Ja bardzo lubię ludzi pomysłowych, kreatywnych i tego typu programy z takim szerokim spektrum, bo tu trzeba jednak powiedzieć, że to spektrum jest bardzo szerokie, od pięciuset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, sto milion. No i ta oferta jest jednak dosyć bardzo bogata i to dla wielu gmin, cały kraj. No, ja jestem ciekaw, czym jeszcze nas zaskoczą, bym powiedział.
problem pole... Znaczy, ja w ogóle czuję się trochę w tym wszystkim nie fair, no bo jak, jak pamiętamy, przed jakiś rok temu brakowało pieniędzy na respiratory, trzeba było kupywać od handlarzy bronią, a teraz miliony się rozdaje w loterii, więc coś tu nie gra.
Nie? A pamiętasz strajk lekarzy, rezydentów? No nie było, no.
No nie było, no.
Na, na osoby opiekujące się osobami niepełnosprawnymi? No nie było, no. No generalnie nie było. No ja jak pamiętam, chociaż w wielu rozmowach byliśmy tak zwaną zieloną wyspą, to jednak nie było. Zawsze było, że nie ma. Pan Rostkowski też mówi, no skąd na te pięćset plus?
Nie byliśmy, nie byliśmy tacy zieloni, ale w finale wychodzi, że jesteśmy
No skąd? Bardzo zieloni. Bardzo zieloni.
i tym średnio ekonomiczno-pozytywnym aspektem, ale bardzo ekologicznym, bo hulajnoga i samochód hybrydowy, nie jeden.
Ale bardzo ekologiczne. Tak. Tak.
Zakończmy naszą rozmowę.
Bardzo dziękuję. Ile to trwało?
Wiesz co, aż aparat.